Umarli powstają. Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje. Wszystko
Po raz kolejny zabrzmiały w naszych kościołach poważne i jakże żałosne strofy gorzkich żali. Od dziesiątków lat kierują one nasze serca w stronę cierpiącego Chrystusa. W tych wymownych tekstach i pełnych żałości melodiach odkrywamy po raz kolejny, drogi bracie, droga siostro, raz jeszcze, jak bardzo Jezus Chrystus nas umiłował, każdego człowieka. Nasza tutaj obecność po raz kolejny to świadectwo, że my dostrzegamy tę miłość, że my tej miłości dotykamy. To dowód, że my jesteśmy wdzięczni Jezusowi Chrystusowi za to wszystko, co On względem każdego z nas czyni. Za Jego ofiarę, którą złożył za każdego z nas tam na drzewie krzyża. To zapewnienie, że każdy z nas chcemy wynagrodzić Jezusowi Chrystusowi za wszystko to, co z naszej strony było, jest i będzie przyczyną Jego męczeńskiej śmierci na drzewie krzyża. Wkraczając w dniu dzisiejszym w nasze rozważania największego dramatu w dziejach ludzkości, jakim była śmierć Chrystusa na drzewie krzyża, poprzedzona zdradą, męczeńską śmiercią, drogą krzyżową, tragedycznymi wydarzeniami ten Wielki Piątek. Spójrzmy w dniu dzisiejszym na grzech Judasza, tego spośród 12, których też Chrystus wybrał do siebie. Faktem jest, że dzieje Judasza potraktowane zostały w Bożych planach jako bardzo wymowna lekcja dla każdego z nas, dla każdego człowieka.
Tragedia Judasza to ostrzeżenie dla wszystkich chrześcijan, wszystkich tych, którzy spotykają, będą spotykać Jezusa Chrystusa na swojej drodze. Wszystkich ludzi wierzących. Zdrada Judasza tam w wieczerniku, ten pocałunek w ogrodzie Getsemani i wreszcie samobójstwo to symbol służący od wieków do piętnowania tego, co w życiu ludzkim najpotworniejsze. Trudno jest chyba opisać, co przeżywa ktoś, a może ty żeś tego doświadczył, czy doświadczyłaś zdrady najbliższej ci osoby. Ktoś, kto zostaje zdradzony, a chyba najbardziej boli, cierpi, jeżeli to czyni najbliższa osoba. Może przeminąć wiele lat, ale kiedy rozpamiętuje się fakt zdrady, zawsze, zawsze przenika człowieka dreszcz zgrozy, jakby kujący cierń, tak jak czasami ta szpileczka wciśnięta w paznokieć, ona daje ból. Gdzieś tam w głębi serca boli, boli i będzie boleć. Chrystus wydany na pastwę losu przeżywa boleść zdrady, najdotkliwszy ból. Kiedy Chrystus po cudownym rozmnożeniu chleba wygłasza mowę umiłowania ludzi do końca, do końca nas umiłował. Jego serce odczuwa pierwszy ból zdrady. Czyż nie wybrałem 12, a jeden z was jest szatanem? A mówił zaś o Judaszu, ten bowiem miał go wydać, zapisze potem święty Jan, umiłowanie uczeń Jezusa Chrystusa. Nastał wreszcie ostatni wieczór w życiu Mistrza.
Podniosłość zdrady zdrajcy Judasza też doszła do końca jego możliwości. Udaje się do arcykapłanów i mówi: co chcecie mi dać, a ja go wam wydam. Prosto jest tak powiedzieć. Ale konsekwencje wiemy, jakie potem są, czy będą w życiu każdego z nas. Jezus przygotowuje ucztę miłości, a Judasz przygotowuje się do tego, aby zdradzić oprawcom Jezusa Chrystusa, swojego mistrza, za 30 srebrników. Pochylanie się nad nogami apostołów i słowa Chrystusa: dałem wam przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam czynię. Nie zmieniają Judasza, a mogłyby zmienić. Nie bierze sobie tych słów Judasz do swojego serca, a ból serca potęguje się Jezusa. Potęguje się ból serca Jezusa Chrystusa, bo wie, co za niedługo doświadczy w swoim życiu. Wszyscy pozostali apostołowie dostrzegają wzruszenie Jezusa Chrystusa. I wreszcie te słowa, które Chrystus wypowiedział do tych 12 zgromadzonych wieczerników. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Jezus ostrzega tymi słowami zdrajcę przed tragedią. Wiedział, kto go zdradzi. Chce uchronić go przed tragedią, przed nieszczęściem, nieobliczalnymi w skutki wydarzeniami. Pragnie zawrócić swego mistrza ze złej drogi, na którą zaczyna wchodzić. Pragnie, by zaniechał tego haniebnego czynu, by się wreszcie opamiętał, bo jeszcze jest czas.
Daje ostrzeżenie, daje przestrogę. Przecież wypowiedział słowa wprawdzie: Syn Człowieczy odchodzi, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej, gdyby dla tego człowieka zawieszono sznur, gdyby się nie narodził. Kiedy Judasz zapytał umiłowanego ucznia, czy nie ja, Rabbi? Tak jest, ty jesteś. To była ich decydująca rozmowa, po której Judasz mógł zachować jeszcze swoją twarz, ale tego nie zrobił. Nie zachował swojej twarzy. Wolał postąpić na przekór wszystkiemu i wszystkim. Tak jakby chciał zrobić pozostałym apostołom na złość, a może w sposób szczególny Jezusowi Chrystusowi. Wolał pójść drogą zatracenia, wpaść w przepaść. Opuszcza wieczernik. Scena w ogrodzie oliwnym, zdradziecki pocałunek było tylko dopowiedzeniem tego, co już nastąpiło w sercu Jezusa Chrystusa. Drogi bracie, droga siostro, na czym polegał dramat Judasza? Czy zastanawiałaś się nad tym? Odpowiedź nie jest trudna. Na długim, ale zbyt powierzchownym spotkaniem z Chrystusem. Na długim, lecz zbyt powierzchownym spotkaniem z Jezusem Chrystusem. Przecież Judasz towarzyszył Jezusowi Chrystusowi od momentu chrztu. Tam, gdzie Jezus Chrystus przyjął chrzest, w rzece Jordan, aż po wieczernik. Słyszał wszystkie kazania, wszystkie nauczania, znał interpretację przypowieści, które Chrystus wypowiadał do rzeszy ludzi. Widział cudowne rozmnożenie chleba, cudowne uzdrowienie, wskrzeszenie umarłych. Wierzył w Jego moc. Nie mógł przejść obojętnie obok tej mocy. Nie mógł przejść. Nie mógł zaprzeczyć potędze Jezusa Chrystusa. Nie mógł w nią nie uwierzyć.
A jednak to dotknęło go w jego życiu. Drogi bracia, droga siostro, Judasz jako jedyny z tych 12 apostołów popełnił wielki błąd. Zapomniał o tym, że Mistrz Jezus Chrystus ma prawo do swoich tajemnic. A Judasz tego nie potrafił zrozumieć. Stąd jego rozczarowanie, gdy przyszły niespodziewanie okoliczności, które godziły w jej założenia i strukturę. Bracia i siostro, ta postać Judasza jest dla każdego z nas, dla mnie i dla ciebie. Dla ludzi wierzących przykładem, którzy chcieliby, aby Bóg usunął z naszego życia, z naszego realizowania powołania, czy małżeńskiego, czy kapłańskiego, każde braki. Przecież czasami słyszymy, nawet i od wyznawców Jezusa Chrystusa, cóż to za Bóg, który nie może unicestwić cierpienia, obronić wyznawców przed prześladowaniem. A przecież sam Chrystus mówił, nie może być uczeń większy nad mistrza. Błąd Judasza polegał na tym, że nie wziął pod uwagę tego, że Bóg nigdy, nigdy nie dostosowuje swoich kroków do kroków człowieka, lecz chce, by każdy człowiek dobrowolnie dostosowywał swoje kroki do jego kroków. On tego nie potrafił zrozumieć, nie potrafił tego dotknąć, nie potrafił tego przeżyć. Judasz spotkał Chrystusa, chodził z Nim codziennie, wspólnie zasiadali przy wspólnym stole, wspólnie wędrowali, wspólnie odpoczywali. Judasz jednak nigdy nie spotkał się z Mistrzem w swoim sercu. On się spotykał z Nim, ale nie spotykał się w swoim sercu. To też nigdy nie próbował dostosować swoich kroków do kroków Jezusa Chrystusa. Przeciwnie, usiłował wymusić na Jezusie Chrystusie, by On, Jezus Chrystus, dostosował swoje kroki do kroków Judasza. I czasami to się dzieje również w naszym życiu. Ja nie mówię, że zawsze, ale czasami tak się dzieje również w naszym życiu, że my chcemy, aby Chrystus dostosował swoje kroki do naszych kroków.
Nie poszedł w stronę Golgoty po zdradzie, by spojrzeć na mistrza, spojrzeć mistrzowi w oczy, by szukać u niego otuchy, przebaczenia. Przecież wierzył, że jest Mesjaszem. Ten jeden, jedyny krok, to jedno, jedyne posunięcie mogłoby zmienić wszystko. Ich drogi się rozeszły. Całkowicie. Jedno tylko Judasz zrozumiał bardzo jasno, że klęska Jezusa jest również jego klęską. Życie bez Jezusa nie miało sensu. I tu popełnił wielki błąd. Pospieszył się. Judasz nie umiał czekać. A czy my umiemy czekać? Założonego na szyję sznura, tu się też pospieszył. Gdyby spróbował wszystko od nowa, jeszcze raz przemyśleć, jeszcze raz przemodlić, gdyby poczekał do tej niedzieli zmartwychwstania, może by usłyszał nowinę o zmartwychwstaniu Chrystusa, swojego Mistrza. Judasz nie umiał czekać. Wiele ludzkich tragedii wynika właśnie ze zbyt pochopnych podjętych decyzji w naszym życiu. Pośpiech w zawarciu sakramentalnego związku małżeńskiego, pośpiech usunięcia nieplanowanego dziecka, pośpiech w decyzji rozwodu, pośpiech porzucenia kapłaństwa, życia zakonnego, pośpiech w zerwaniu przyjaźni z najbliższą osobą. Można by wymieniać jeszcze wiele takich sytuacji, które dotykają nas w naszym życiu. Dla Judasza było wyjście, gdy przyszedł pocałować Chrystusa tam w ogrodzie oliwnym. Było wyjście. Musiał przyjść bardzo blisko, by go zdradzić. To nie był pocałunek na odległość, ale musiał się zbliżyć do Jezusa Chrystusa, aby go pocałować, bo pocałunkiem zdradzę Syna Człowieczego. Zaledwie parę godzin wcześniej Chrystus zbliżył się do Judasza i na klęczkach umywał mu nogi.
Coś ten gest miał dla niego wskazywać, czegoś miał go nauczyć. Teraz przychodzi Judasz na odwrót. To jest wstrząsające, że jest się tak blisko Pana Boga, kiedy się go zdradza. Mógł w ostatnim momencie, gdy był tak blisko, może chwycić Chrystusa za rękę i powiedzieć: zdradziłem Ciebie dla siebie, teraz siebie zdradzę dla Ciebie. Ale tego nie powiedział. Ale tak bywa w życiu każdego z nas, że słowa dane ludziom, drugiemu człowiekowi, może najbliższej osobie, współmałżonce, współmałżonkowi, swoim rodzicom, swoim dzieciom i wobec drugiego człowieka niosą w sobie jakąś fatalną moc. Panie, wiem, jak podłą rzeczą jest zdrada, a ile razy ja, jako kapłan, jako mąż, jako żona, zdradziłam Cię, Jezu Chryste, za chwilę przyjemności. Ile razy wyrzuciłem, wyrzuciłam Cię z mojego serca. Od małych i większych zdrad ustrzeż nas, Panie, abyśmy dobrze, jak najlepiej wykorzystali te napomnienia, które daje nam Jezus Chrystus, które dawał Judaszowi. Tam, nie tylko w wieczerniku, ale on tego nie dostrzegał, nie usłyszał i nie przyjął do swojego serca. Amen.